Dzień dobry, dzień dobry, witam. Po dłuższym wolnym, jak wróciłem z tej Almerii, wróciłem we wtorek, do końca tygodnia byłem w domu, wziąłem sobie urlop, bo i tak, i tak musiałbym go wykorzystać, a wiecie, wolę sobie ja wziąć wolne, niż mi tutaj chłopaki powiedzą, że Staszek, nie wiem, teraz bierzesz wolne, no i tak musisz, a teraz na przykład moja narzeczona miała dużo dosyć wolnego, bo taki miała grafik, więc po prostu wziąłem sobie wolne i no i w sumie tyle, więc witam w następnej trasie, po wolnym lecimy. Tylko tym razem zaczniemy od odbioru naczepy. Jak widzicie, nie mam ogona. Dojeżdżam powoli do Starej Łubianki, jeszcze niecałe te 3 km. Przejazd kolejowy był zamknięty, więc no, chwilka sobie stoimy. Odbierzemy naczepkę. Powiem wam, bo szef odebrał naczepę, <clears throat> pojechał w trasę. Jakoś trochę kiepsko drzwi się zamykają z lewej strony, od strony kierowcy. Więc po prostu chciał to sprawdzić. No i prawdopodobnie no po prostu drzwi były źle wyregulowane. Nie wiem, co tam się stało, szczerze mówiąc, ale naczepa już jest gotowa. W piątek odwiózł do Starej Łubianki, do KM Import. Chłopaki tutaj zrobili, chyba w sobotę, tak, w sobotę. No i co, i dzisiaj poniedziałek. W ogóle tak, mój szef załadował naczepkę, taką krajóweczkę z Bydgoszczy. No i jadę do Tymbarka, tam okolice Krakowa, więc będę mieć około, nie wiem, 6 stówek do rozładunku. Więc no dzisiaj na pewno tego nie zrzucę. <clears throat> Zabraknie mi czasu jazdy. No więc jutro zrzutka, okolice w Tymbarku. Później tam lecę chyba, nie wiem, z 30 km i ładuję na Hiszpanię. Tam mówili, że do Barcelony. Ale jeszcze adresu nie mam. No ale co, okaże się, nie? No więc za moment dojeżdżamy. Widzicie, przejazd kolejowy był zamknięty. Ale lecimy. Jest naczepka. <clears throat> Dobra, tu już pochowane. Okej. I tak się prezentuje naczepka. Dwie obrysówki. Chlapacz. No i tutaj też, nie? Podwójne. No nie wiem, co tutaj to jest, kurde. Czy to już było, czy nie było. Muszę później się dopytać szefa. Tak to co? Jest w porządku. Zaraz podpinamy. Tylko muszę trochę bardziej podnieść naczepę, widzę. O, zobaczcie. No, dobra.
To działamy. Nogi zrobione. Siodło wskoczyło, wskoczyło. Ale jeszcze wypoziomujemy i sobie damy. Przód, tył, przód, tył, nie? O właśnie. Super, super, super. O, to o wiele lepiej wygląda. Jest prześwit. W tamtej naczepie w ogóle nie było prześwitu. Dobra. Wypoziomujemy. Ręczny spuścimy. Naczepa była trochę podniesiona. Jeszcze dobra, jeszcze wypoziomowuję. A nie, dobra, już jest git, bo przecież ręczny spuściłem. Ciach. Dobra. Przód, tył, przód, tył.
No, i jest elegancko. Wszystko się świeci. Świeci się, obrysóweczki się świecą. Elegancko. Dobrze. Światełka są. Są. Dobrze. Okej, okej, okej. Dobrze. Siodło spięte. Elegancko wszystko jest. Okej. Wszystko. I tak się prezentuje zestawik. Powiem wam ładnie, ładnie. Ta naczepa pasuje. I co? Pauza. 45 minut. Zleciała i po pauzie. Ruszamy. KFC zjedzone. Rura dalej. Dzień dobry, dzień dobry. My jedziemy, ruszamy. No, 109 km. Pasuje elegancko. Lecimy. No, rozładujemy palety, później ładujemy palety i na Hiszpanię. Tylko kurczę, właśnie jestem ciekawy, no bo najbliżej to przez Czechy jechać, nie? Ja tu jestem okolice Krakowa. I tak się właśnie zastanawiam, jak to później jechać, żeby wiecie, to miało ręce i nogi, nie? Przez Czechy nie chcę jechać, bo kurde nie lubię przez Czechy jeździć, wam powiem, nie wiem dlaczego, jakoś, no jakoś tak nie lubię. Najlepiej, żeby jechać przez Zgorzelec, później tam na Heilbronn, te tereny i później na Miluzę. A tak to przez Czechy. No nic, zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Na razie trzeba rozładować, załadować i wtedy będziemy myśleć, co i jak, co nie? No i zjeżdżamy. Kierunek Zakopane, Chyżne. Będę jechał <clears throat> Zakopianką. Powiem wam, kurde, zestawem.
Po 800 metrach zjedź 7, kierunek Chyżne.
No dobra, Ela, dzięki. Zestawem jeszcze, kurde, Zakopianką nie jechałem. Coś czuję, że ja tu trochę jestem na złym pasie. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale tak coś czuję.
Ale zaraz, zaraz się okaże. A nie, no wszystko git. No, a my cały czas się kierujemy na Zakopane i Chyżne. Rozładowany. Dajcie spokój, dojechać tutaj. Masakra. Kurde. Objazdy, drogi zamknięte, no dajcie spokój. Normalnie jakaś porażka, jakaś porażka.
W prawo.
Oczywiście był taki fajny mostek, znaczy przepraszam, tunelik.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Widzicie, nawet kurde, aż to mówię, to się trochę stresuję. Bo tak mówię, zrzucałem, mówię, patrzę, mówię, kurde, jeszcze inny kierowca mi pomagał przejechać, nie? I ja też mu pomagałem. <clears throat> No i ten, no mówił, że mogę jechać, że mogę jechać. I tak mówię, bok otwieram, tak patrzę, mówię, kurde, coś tak, taki jakby zahaczone, nie? O ten, o dach. I tak poprosiłem wózkowego, żeby mnie podniósł na palecie, a tam można powiedzieć, no może nie po całej długości, ale w niektórych miejscach małe dziury jakieś, wiecie, i teraz nie wiem, czy to ja zrobiłem, czy to już tak było.
Skręć w prawo.
Kurczę, no nie wiem, wiecie, inny kierowca mi pomógł. I co? I teraz, kurde, no nie wiem, nie wiem. Powiem wam, że dziwna sytuacja. A jeszcze przecież pytałem, czy wszystko w porządku. Powiedział tak, śmiało jechać. No i kurczę, i co? I widzicie, no czasami się mówi, że nie można innym ufać, tylko samemu wyjść. No i tyle, tak? No ale no kurczę, właśnie teraz nie wiem, no jestem trochę w stresie, będę musiał parę tamtych dziur pozaklejać taśmą dwustronną. No bo co, kurczę, no nie wiem, nie wiem. Powiem wam, no, masakra, jestem tak wkurzony. No nic, a my jedziemy 71 km do załadunku, znów objazdami. W ogóle jakoś gdzieś dookoła mnie prowadzi nawigacja, powiem wam, masakra, masakra, nie? No ale no, <clears throat> nikt nie mówił, że będzie łatwo, prawda? Trzeba sobie jakoś radzić. Więc co? Lecimy. Powiem wam, że Polska naprawdę też jest ładna, zobaczcie. Polskie Włochy. <laughs> Włochy wersja polska.
I pomyśleć, że mogłem tą drogą jechać, ale powiem wam, nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego TomTom mi pokazał tamtą drogę. Tym bardziej mam ustawione 4 metry i TomTom tej wysokościówki nie widział. Więc no nie wiem dlaczego. I widzicie, taka to droga. <clears throat> Ogólnie no nie jest zła, ale wiecie. Ja osobiście nie wiem, czy bym wjechał w taką drogę w razie czego, jakbym tam, wiecie, miał, nie wiem, objeżdżać albo coś w tym stylu. Albo taką, o, może inaczej, może nie objeżdżać, ale ogólnie taką drogą to ja bym w ogóle nawet nie jechał. No ale innej drogi nie ma, nie? Dobra, dojechałem do celu, ale zobaczcie na to. Dobra, muszę zobaczyć, czy nie zawadzę osobówek, co stoją. Uno momento. Dobra, jest git. Jest gitara. Gitara, siema. Kurwa. Też kurwa wjazd zajebisty. No raczej przejdę, nie? Jak myślicie? O jest! Miejsca od... Miejsca, miejsca, panie. Miejsca, miejsca. Dobra, ciach. Oj. Opa, dobra. Tu widzę, że chyba kolejka jest. No nic, nic nie zrobimy. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Chyba że on tutaj pauzę robi albo co. Nie wiem. No, trzeba się spytać. O kurwa mać. Zajebista kolejeczka. Ogólnie sprawa wygląda tak, że ja bym musiał wycofać. Może tam se podjadę do przodu kawałek. Weź teraz cofaj tu teraz. Kurwa, jeszcze na prawe lustro. Co by tu porobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? Słuchaj ta. To manik też kurde na pusto, a ma tak ciężko, żeby podjechać. No ale...
Kurde mać. Się nie szarpie. Przygotowany do załadunku. Wzięli nareszcie po ile tam miałem? 2:40. W sumie mogli przeczekać do tych 3 godzin, nie? Żeby mi się kurde trójka zaliczyła. To później tylko dziewiątka. No i jedenastkę mam z automatu, nie? By mi zaliczyło jedenastkę. Nie automatycznie 13 godzin pracy. Dzisiaj bym poszedł na 15. No i tak to bym nie stracił dziewiątki. Ale spoko. No ale już kurde ile? 20 minut. Już 20 minut czekam tutaj. Zanim załadują, zanim wyjadę, to pewnie zrobi się godzina. To już będzie prawie 15. Pogoda, powiem wam, troszkę się zepsuła, ale jest ciepło. Leciutki wiaterek, no tak przyjemnie, jest przyjemnie, o tak powiem. Jest przyjemnie. Powiem wam, dużo aut tu było. Sami widzieliście. Później jak będę wyjeżdżał, to wam pokażę, jak daleko stałem. No i wiadomo, się przesuwaliśmy. Każdy podjeżdżał, podjeżdżał. No, co prawda aut teraz, jak ja jeszcze tam stałem, to było mało, ile? Z 4 auta były. A wcześniej, kurde, to było no z 10. Tak około 7-8, no może coś takiego, nie? Może 10 trochę przesadziłem. No może jak kto wie nawet. No. Ten Iwekiem, czekaj. A, ten Iwekiem to on już kurde czeka, a czeka, bidula. No zaraz chyba do niego pójdę. Spytam się, o co chodzi. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Środa. Tutaj stanąłem sobie przed Cieszynem. Ledwo co miejsce znalazłem, słuchajcie. Ledwo co. O, minutka młotków będzie. No trochę, widzicie, miałem dziewiątkę robić, ale powiem wam, nie mogłem wstać. A jednak wiecie, bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Zanim wstałem, jeszcze alergikiem jestem, więc wybaczcie za moje oczy. Nie wiem, jak też wyglądam, bo pewnie opuchnięty, jak zwykle. No i co? I lecimy. 2125 km.
Czytnik włączony. Doładowany, bo będę miał prawie 600 km. Będę jechał 600 km do Rozwadowa, do granicy czesko-niemieckiej mam no 566 dokładnie bodajże. No jeszcze minutka młotków i lecimy. Ja sobie kręcę pauzę 45 minut. No w sumie już 31 minut jest pauzy. Widać? Widać. No i co? Ile mam jeszcze do Pragi? Ohoho, a tu co? Koreczek. No mam nadzieję przynajmniej, że dolecimy do Niemca. O, jestem tutaj. Pomiędzy Brnem a Pragą. Już bliżej Pragi. No ale kolejeczka jest jak widać. Ale spokojnie, to tam dopiero za, nie wiem, 40 kilometrów. Tak w ogóle, słuchajcie. Zobaczcie. Przygotowałem tutaj sprzęcior. Będzie mniej więcej coś tego typu. No, coś takiego, mniej więcej, nie? No i co? I tyle. Dzisiaj na 10 godzin. Jak już sobie stanę na długą pauzę. Oczywiście prysznic. Już w Niemczech. I co? I tyle. Szybko coś zjem. I jedziemy dalej. Jeszcze niecałe 6 godzin jazdy dzisiaj. No 10. No spoko. Tak dokoło 17:30, przed 18 staniemy. No dobra, to co? Ja ogarniam się i co? I niedługo będziemy ruszać. Ogólnie wam powiem, <clears throat> że kurde zbliżamy się do Pragi.
I na obwodnicy Pragi, słuchajcie, tu jakiś taki, nie wiem, no, karambol mały, tam wypadek z wieloma autami. Tak przynajmniej TomTom mi tutaj informuje. No i zobaczymy, czy to objeżdżać, czy nie, bo kurczę, wiecie jak to w Czechach. Zakazy, niby pod tym pisze, strzelam, jest zakaz 15 ton, a tam coś tam pojazdu 60 ton, nie? I kurczę, wiecie, nie wiadomo o co chodzi. Więc no zobaczymy. W ogóle pytanie, czy ja tamtędy będę mógł objechać. Bo TomTom już mi pokazuje, jest ogólnie 50 minut opóźnienia. I tak, i tak będę w tym korku stał, ale pokazuje mi, że mogę sobie skrócić o 28 minut. Więc no. I tak, i tak będę stał, nie? Więc tego objechać niestety jakoś za bardzo nie można. 16 km do tego zjazdu, kurczę, nie wiem co zrobić. Na radio nikt nie odpowiada. Wiecie, ja dawno ogólnie w Czechach dawno nie byłem. I wyszedłem z sprawy, nie powiem. Jak wcześniej się jeździło dosyć często przez te Czechy. Tym bardziej jak jeszcze wtedy nie nagrywałem, jak jeździłem u poprzedniego pracodawcy i jeszcze w sumie u poprzedniego. No ale no, co zrobić? 1737 km jeszcze zostało. To jest rzutka na piątek, więc pasuje. Oby można to było przejechać, bo kurde dzisiaj chciałem na 10 godzin iść, ale powiem wam, jak tak będzie, przecież ja kupę czasu stracę w tym korku. Jazdy i też oczywiście pracy, nie? Objeżdżam, objeżdżam koreczek. Objeżdżam koreczek i jem sobie kamyczki. <laughs> Niestety inaczej zbytnio się nie da objechać, bo zakazy 12 ton i tak dalej, więc no kiepsko, kiepsko to widzę. Zawsze to parę kilometrów, jakby nie patrzeć do przodu. No bo parę kilometrów tego koreczka omijam, prawda? No, my na Pilzno, Prański Okruch. I co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Kamera? Uśmiech.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
Zjedź.
No, czemu nie zmienić biegu?